Dobry wieczór, moi drodzy. Powiedzcie mi, czy mnie słychać, słuchajcie, w tym momencie. Czy też mnie nie słychać, bo ciężko tak naprawdę tutaj stwierdzić mi, czy jak tutaj z fonią. Wiem, że zawsze generalnie były z tym problemy. Słuchajcie, rusza nowy projekt. Ja tak na wstępie chciałabym tutaj powiedzieć o kilku rzeczach, dlatego że myślę, że tutaj należy się kilka spraw wyjaśnienia. Kilka słów wyjaśnienia. Słuchajcie, coś się skończyło, coś się zaczęło, coś przycicho. No dobra, zaraz spróbujemy coś z tym zrobić, słuchajcie, ale musi na razie to tak najwyraźniej być. W każdym bądź razie to, co jest najważniejsze w tym wszystkim i to, co chciałabym do Was naprawdę bardzo serdecznie zaapelować, to to, żebyśmy tworzyli to wszystko od początku na zupełnie nowych zasadach. Proszę nas wszystkich o to, żebyśmy naprawdę zaprzestali polowania na czarownicę, żebyśmy zaprzestali szukania winnych różnym rzeczom, dlatego że tak naprawdę, jeżeli chcemy oddać sprawiedliwość temu, co się dzieje, w gruncie rzeczy trzeba po prostu zaakceptować pewne sprawy takimi, jak są, zrozumieć, wyciągnąć wnioski i z tym zrozumieniem i odczuciem, że po prostu jest w porządku tak, jak jest, pójść do przodu. Słuchajcie, o co tak naprawdę cała awantura wolnej ludzkości się gdzieś tutaj rozegrała? Ja tutaj postaram się streścić z tego względu, że nie chciałabym szamanowi się tutaj jakby wcinać. Słuchajcie, chodzi o to, że tutaj o pewnych rzeczach gdzieś tam nie było mówione, w sensie, że no, pewne informacje gdzieś tam się tliły pod powierzchnią. Słuchajcie, chodzi o weryfikację i chodzi o jakby realizację pewnego potencjału. Ja ten potencjał osobiście jakby wiążę z czymś takim, tak to sobie nazwałam, powiedzmy taką pramatrycą ziemską. Powiem w skrócie, tak żeby tylko zasygnalizować, bo tak naprawdę najważniejsze są inne rzeczy, a nie powiedzmy jakieś sięganie do przeszłości i roztrząsanie co, dlaczego, przez kogo, etc. Słuchajcie, jakby oryginalnie ta pierwsza bazowa pramatryca ziemska związana była z tym, że tutaj wcielały się istoty o bardzo dużych świadomościach. O tym mówił szaman, ja tutaj powtarzam w tym momencie za nim. Jakby chodzi o to, że ta bazowa matryca, ona wiąże się z pewnymi specyficznymi właściwościami. I te specyficzne właściwości odzwierciedlają się w tym, że na strukturze naszych istot jakby istnieje możliwość uruchomienia takiej dodatkowej nakładki, którą nazywa się potocznie świadomością serca. I zrozumcie proszę, moi drodzy, że to nie jest tylko i wyłącznie powiedzmy ten ośrodek świadomości, chociaż myślę, że to rozumiecie, ja to po prostu <laughs> nazwę technicznie, tak żeby to po prostu może trochę bardziej uwiarygodnić. Jest to taka konstrukcja, którą się odczuwa mniej więcej tutaj na poziomie, tak, tym, na poziomie serca, stąd powiedzmy taka robocza nazwa. W każdym bądź razie jakby Właściwością tej nakładki jest to, że ma się bezpośredni, znaczy inaczej, że otwiera się możliwość połączenia bezpośredniego ze źródłem, czyli z Bogiem, rdzeniem, istnieniem itd., itd. I słuchajcie, ten potencjał jest do zrealizowania przez nas, przez istoty. On do tej pory był w pewnym sensie uśpiony i unieruchomiony, ale od jakiegoś czasu jest to możliwe. I słuchajcie, cała zabawa polega na tym, żeby podjąć po prostu decyzję, czy się chce w tym uczestniczyć, czy też nie. A należy to tak naprawdę do jakby wolnej woli każdego człowieka. I w tym momencie tak naprawdę kwestia jest, widzę, że mnie nie słychać w tym momencie. Okej. Słuchajcie, w każdym bądź razie, no mam nadzieję, że tutaj jest, no słuchajcie, znowu. A powiedzcie, czy teraz mnie słychać? Dobrze, okej. Słychać. A wcześniej było słychać to, co mówiłam? To zależy od słuchawek. Okej. Dobra, w każdym bądź razie słuchajcie. Dla mnie, z mojego punktu widzenia, powiedzmy, ta cała awantura, która w wolnej ludzkości się wywiązała, była jakby tak naprawdę kwestia tej jakby pramatrycy i tej możliwości była jakby sednem sprawy, tak? I po prostu naprawdę chciałabym bardzo gorąco do nas wszystkich zaapelować o to, żebyśmy autentycznie podążali tą ścieżką serca, dlatego że ta ścieżka serca związana jest z tym, że faktycznie odczuwa się całą rzeczywistość, odczuwa się jakby siebie i inne istoty. Słuchajcie, to jest realność. To jest realność, to jest coś, co realnie się odczuwa fizycznie. Tym niemniej jednak jest to związane z tym, że po prostu no, trzeba podjąć decyzję, żeby po to sięgnąć i może to być w pewnych momentach gdzieś tam nieprzyjemne. W sensie przechodzenie jakby na tą, w cudzysłowie, stronę, dlatego że człowiek niestety jest w tym momencie jakby zmuszony do tego, żeby skonfrontować się też z jakimiś ciemnymi stronami swojego istnienia. W każdym razie, słuchajcie, to wszystko. Ja nam wszystkim generalnie życzę tego, żeby nam się udało. Jestem o tym przekonana, że jeżeli będziemy chcieli, to nam się uda. Tylko to jest kwestia decyzji i pewnego rodzaju odwagi. A słuchajcie, odwaga to jest coś, co każdy z nas jest w stanie wykrzesać w sobie. Dlatego dziękuję Wam wszystkim serdecznie. Raz jeszcze naprawdę proszę, jeżeli chcemy budować ten nowy świat i tą nową rzeczywistość od nowa, zacznijmy to robić według nowych zasad. Dlatego proszę raz jeszcze, przestańmy kogokolwiek krzyżować i przestańmy kogokolwiek kamienować, bo tak naprawdę nie o to tutaj chodzi. Tylko chodzi o to, żeby rzeczywiście każdą istotę traktować jak istotę.
Jako emanację rdzenia, jako manifestację istnienia, a skoro każdy z nas jest manifestacją istnienia, to każdy z nas ma prawo przejawiać się w taki sposób, w jaki chce. Chciałabym jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Jeżeli chcielibyście, przynajmniej tak z mojej perspektywy to wygląda, troszeczkę więcej na temat właśnie serca i tego, w jaki sposób tą konstrukcję uruchomić, się dowiedzieć, polecam materiały Wingmakers. Tam generalnie jest to bardzo fajnie opisane. A tymczasem dzięki serdeczne za wszystko. No i myślę, że się będziemy tutaj jakoś widzieć, dlatego że ten nowy projekt, no, jeżeli zaczniemy go budować na zdrowych zasadach, a osobiście no, będę tutaj starała się też ze swojej strony tego jakby dopilnowywać, tak? Czy może jakoś się w to włączać. Myślę, że będzie dobrze i naprawdę nam się uda. Także raz jeszcze dzięki serdeczne i życzę nam naprawdę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dobrej nocy.